Sztuka otacza nas naokoło. Dzisiaj troszkę zostaliśmy pozbawieni możliwości oglądania obrazów. Prawda, że to smutne? Malarz jest takim pisarzem. Wyraża siebie, nie tworząc narrację i opowieść, malując obraz. Dostrzegamy w nim epokę, emocje, tamten czas. Tak jak z pisarzem. Dziś zafascynowałam się obrazem Podkowińskiego. Zapragnęłam być w lesie, zapragnęłam iść ścieżką, oddychając powietrzem świeżym, by potem znaleźć się tam, nad morzem.